Hmm, co by tu nagrać? O, już wiem! Będę nagrywać pierwsze lepsze gry z internetu! Haha, to jest dobry pomysł! Siemaneczko, ziomeczki, tutaj mister Cienki. A to jest drugi odcinek luźnego grania i tym razem gramy w symulator kota. Jakby przetłumaczyć nazwę, to byłoby, powiedzmy, katastroficzne zniszczenia. Więc tak, jesteśmy kotem. Musimy zrzucać rzeczy na podłogę. W dwie minuty musimy zdobyć sto tysięcy punktów. No ciężko będzie. Ale podejmę się. Jestem kotem? Tak, jestem kotem. Rozwalę to wszystko. Tak! Jej! Bycie kotem jest świetne. O, doniczka. Kysz. Kysz. Hop. Tak! Ło, demolka! Ale podskoki. Drewniaki, dobra. Robot jakiś, znowu książki. Hop, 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 hop. Gdzie teraz? A! Spadłem! Co mnie zrzuciło? Czemu nie mogę tam znowu wskoczyć? Czemu straciłem już połowę czasu na tym? O! Jakaś niezwykle cenna elektronika! O, wieszaki! Duży robot! U, drewniaki znowu. Właśnie. <gasps> Telewizor! Muszę rozwalić telewizor, bez tego nie będę się czuł spełniony. U, płyty, płyty, płyty! I telewizor! Ło, ale ten kot ma siłę! Normalnie strongman. Ile punktów? Już prawie! Już prawie sto tysięcy punktów, jeszcze troszkę! O nie, mogę nie zdążyć, mogę... Tak! Zdążyłem! Teraz to formalność. Ha! O, jeszcze konsolę! Boom! Może jeszcze to, na, z tego stolika coś zrzucę. Nie, nie, nie zdążę tam wrócić. Rozwalę jeszcze tą doniczkę. Tak, tak. Talerze, talerze. Kurczę, tamtych półek zapomniałem, ale wygrałem. No to gramy jeszcze raz. Niestety gra jest powtarzalna, no ale warto, warto to, warto w to grać. Polecam dziesięć na dziesięć. Tą poduszkę też można rozwalić? A to ciekawe.
Gincie! O, pilot. O. Dużo rzeczy na biurku, trzeba tu posprzątać. Widzicie? Ten kot, yy, ten kot tylko sprząta. Tak wygląda czystość w jego, w jego rozumowaniu. No bo patrzcie, rzeczy rozwalone na półkach. Teraz leżą na podłodze. Tam, gdzie można je... Tam, gdzie kot może je dosięgnąć. W sumie też mógł je dosięgnąć i zrzucić, ale... No dobra, ta gra jest nielogiczna. To jest symulator kota. Katastroficzne zniszczenia. Wieszaki, wieszaki, robot. Co robi robot w szafie, tego nie wiem. Czemu nasz właściciel w ogóle ma tylko drewniaki, tego też nie wiem. Czemu ta doniczka leży na podłodze, to akurat wiem. I mamy... Wow, aż minuta nam została. A my już rozwalamy telewizor. Pięknie, pięknie. Jakieś małe robociki, tym się nie będę przejmował, ale D V D. Op. I to się nie przyda. To się nikomu nie przyda. Koty z tego nie korzystają. O, znowu książki. Jak ja uwielbiam rozwalać książki. Także książki są po prostu idealne do rozwalania. Gdzie ten spadł? A, tam spadł. Joysticki jakieś. Leć. Gdzie jeszcze? Tu jest jakaś półka. Najwyższa półka. Zdobędę najwyższą półkę. Najwyższa półka w domu jest jak dla kota jak najwyższa góra na świecie. Tak, ta półka to Mount Everest. I niszczę to. Dotrę na sam szczyt kociej doskonałości. Nie wiem, co tu robi ta roślinka, ale wygrałem! sto dwa tysiące punktów. Prawie sto trzy. Ten cały wielki bałagan. Wszędzie. Telewizor tutaj przysypany płytami. Tam została jedna półka. Ciekawe, czy dałbym radę z tego stołu wrzucić do kosza rzeczy. Hmm. Ciekawy jestem. Hmm. No ale to już koniec tego odcinka. Sorki, że taki krótki. Ja jestem mister Cienki, a to było a to były katastroficzne zniszczenia i luźne granie. Żegnam.